Przeszło połowa rundy już za nami. Jak pan ocenia ten dorobek Beniaminka?
<clears throat> No myślę, że na pewno jest zaskoczeniem dla wszystkich. No nie ma tutaj co ukrywać, bo tak żeśmy sobie pewnie nie myśleli, nie myśleliśmy, że tak będzie dobrze, ale to tylko cieszy. No mówię, no wszystko dobrze wygląda. Poza drużyną wszystko wygląda. Są, jak to się mówi, ludzie, którzy nas wspierają i tylko się z tego cieszyć. No mówię, no ta runda na pewno no, pokazuje to, że trzeba mieć stabilną tą osiemnastkę, dwudziestkę tych ludzi, bo na pewno to jest trochę inna gra niż w piątej lidze. Jest więcej walki, biegania i to widać. Niektórzy, mówię, no spotkają się, spotkali się z tą ligą dopiero pierwszy raz. Niektórzy grali i to mówię też jest może taka nauka. Myślę, że ta runda dużo nas nauczyła, ona jeszcze nie dobiegła końca, ale na pewno wyciągniemy z niej wnioski. Z każdego meczu, jak to mówi się, wyciągamy wnioski i gramy dalej. Ale mówię, na pewno ta runda jest dobrą lekcją dla mnie też jako trenera i dla części zespołu, która, jak to się mówi, debiutuje też i, i tak jak my, Beniaminek w czwartej lidze i tak samo można powiedzieć o zawodnikach, że się uczą tej gry. Myślę, że w następnej rundzie powinno być zdecydowanie lepiej. Ci chłopcy na pewno powinni zebrać doświadczenie i, i powinno by to lepiej wyglądać.
Jeśli chodzi o indywidualne oceny, Kamil Groborz, udany chyba transfer. No i Marcin Borowczyk, te stałe fragmenty gry bardzo pożyteczne są.
No mówię, e, nie będę tu wchodził, wymieniał jakiegoś tam zawodnika, który tam gra lepiej, bo są mecze, że w, w Kamil w jednym meczu gra lepiej, w drugim trochę mu coś tam nie wychodzi i gra, no, no widać na różnych pozycjach. Łatamy te dziury, gdzieś tam Kamil, no mówię, jest zawodnikiem, który gdzieś piłkę grał i to na wysokim poziomie, dlatego jest zawodnikiem, który gdzieś tam w każdą dziurę wskoczy. Ale mówię, nie chciałbym go zachwalać, nie wiadomo jak, bo mówię, cała drużyna jest i, i walczy o wynik, wygrywamy to wszyscy, przegrywamy to wszyscy. Marcin oczywiście, no wiadomo, no, każdy Marcina zna, no nie jest to zawodnik, który, jak to się mówi, tylko w tym klubie był, chociaż był tak naprawdę tu dawno, dawno temu i wiemy, że tą lewą nogę ma ułożoną, no i jest groźny z tych stałych fragmentów, potrafi piłkę, jak to się mówi, dorzucić na nos. No. Różnie to bywa, czasami wychodzi, nie wychodzi, ale tak to jest.